Dzisiaj jest dobry dzień. Dzisiaj głoszona jest wam dobra Ewangelia, dzisiaj jest wam głoszona dobra nowina. Dzisiaj tutaj właśnie przybliżyło się Królestwo do was, w tym momencie właśnie. Ja mam na imię, na imię Ewa i chcę wam dzisiaj powiedzieć o tym, że Bóg jest Bogiem mocy, że Bóg jest tym, który zmienia życie. Ja go poznałam w wieku trzynastu lat, pochodzę z rodziny e, bardzo religijnej, bardzo pobożnej i mi się wydawało, że nie ma problemu, że na pewno idę do nieba. Ja znałam wszystkie sakramenty, znałam wszystko właściwie. Ale nigdy tak naprawdę nie znałam Jezusa. Mi się tylko wydawało, że Go znam, ale nigdy Go tak naprawdę nie znałam. I z roku na rok, pomimo mojego młodego wieku, wpadałam w coraz większe tarapaty. Do tego stopnia, że któregoś dnia postanowiłam popełnić samobójstwo i wyskoczyć z siódmego piętra. Bo uznałam, że Boga tak naprawdę nie ma. Religii nie ma Boga. Nie ma Go nigdzie. Nawet jeśli pójdę do piekła, w tamtym czasie tak myślałam, to piekłem jest ziemia, nie ma gorszego miejsca, co mi tam to piekło. Wtedy jeszcze nie znałam Jezusa. Ale przyszedł do mnie w bardzo niespodziewany sposób, kiedy już wiedziałam, że nie ma go na pewno w religii, szukałam go w innych rzeczach, szukałam go w używkach, tak myślałam, że może tam spotkam coś, jakąś miłość. Przyszedł do mnie w taki sposób, że koleżanka przekazała mi pewien komiks. To był komiks historii pewnego księdza, który poznał Jezusa. Ja tak czytałam sobie, trochę nawet drwiąc tej całej historii, natomiast na końcu było wezwanie, była informacja o tym, że Jezus Chrystus umarł za nasze grzechy, że tak bardzo Bóg umiłował świat, że swego jedynorodzonego Syna dał, aby każdy, kto w Niego wierzył, nie zginął, ale miał żywot wieczny. Ja to przeczytałam i uznałam, ale żart, po prostu jakaś drwina, to jest dla starych ludzi, dla jakichś dewot, na pewno nie dla mnie, nie w tym momencie. Ale to zrozumiałam, że jeśli to jest prawda, to ja nie mam nic do stracenia. I wtedy po prostu klęknęłam u siebie w pokoju i powiedziałam: Jezu, jeśli to jest prawda, jeśli Ty naprawdę żyjesz, jeśli naprawdę jest niebo, jeśli naprawdę Ty przebaczasz wszystkie grzechy, jeśli Ty masz dla mnie opcję, żebym nie musiała skakać z tego okna, jeśli Ty mnie naprawdę kochasz, bo ja nie czułam się kochana, ja nie czułam się akceptowana. Byłam w takich kompleksach. I wtedy On przyszedł do mnie. Przyszedł do mnie w taki sposób, że poczułam jasność. Zrobiło się jasno w pokoju. Ja wtedy z trwogą wstałam z tych kolan, bo myślałam, że ktoś wszedł do pokoju i zapalił światło. I od tamtego momentu wiedziałam, że Bóg jest realny, że Jezus naprawdę żyje, że On przebacza wszystkie grzechy, że to nie jest jakiś farmazon, to nie jest jakaś, jakaś historyjka ludzi pobożnych. Jezus naprawdę żyje i On jest w stanie zmienić twoje życie. Nieważne, w jakich jesteś dzisiaj tarapatach, nieważne, co się dzieje w twoim życiu, jak bardzo zrujnowane. On cię kocha. On uczynił wszystko na krzyżu Golgoty, abyś dzisiaj mógł dzisiaj do Niego przyjść. On za ciebie nie podejmie tej decyzji. Religia za ciebie nie podejmie tej decyzji. Historia, ani kultura, ani nawet nikt z rodziny nie podejmie za ciebie tej decyzji. To jest najważniejsza decyzja twojego życia. Podejmujemy codziennie tyle ważnych decyzji o naszym życiu, o naszej przyszłości, ale to jest jedna, jedyna decyzja, która decyduje o twojej wieczności.
O twojej wieczności zastanów się tak naprawdę, gdzie spędzisz swoją wieczność. Nie ma czyśćca, to jest, to jest jakiś żart. Ty teraz, będąc tutaj na ziemi, musisz podjąć decyzję, komu służysz i gdzie spędzisz swoją wieczność. Bóg mówi o tym, że On ciebie kocha. Jego miłość jest realna. Możesz ją dzisiaj poczuć. Jeśli dzisiaj chcesz, chcesz zmiany, podejdź do nas, pomodlimy się o ciebie. Dzisiaj możesz przyjąć swój przełom, swoje uzdrowienie. Nie bądź tak jak ten cały świat. Dzisiaj jest ten dzień, dzisiaj jest dzień łaski, dzisiaj jest dzień odkupienia. Dzisiaj podejmij tą decyzję, bo Bóg jest Bogiem realnym i On naprawdę ciebie kocha.
Boga, dam biednemu bułkę. Będę nachlany jak świnia, ale dam biednemu bułkę.